O, mnie też wywaliło. Pokazałeś mi faka i mnie wywaliło.
Tarko w pigułce. No nie, wsteczny, co ja zrobiłem?
Teraz to by było właśnie ciężko zacząć, właśnie o to chodzi. Znowu za mocno. Lol. <laughs> Kurwa, nie wierzę, po prostu nie wierzę.
Kur...
Nie! Nie! Nie!
Kupiła premię.
<laughs> Moja platyna!
A, kurwa!
O, jo, jo, o kurwa.
No i w pizdu, cały pan w pizdu.
O kurwa, co jest?
Przepraszam.
Zeżarły mnie. Aha, to ty, brawo.
Nie, nie ma Friendly Fire tutaj, przecież mówię, że nie ma.
O kurwa.
Kiedyś słyszałem coś takiego, że w jakichś starożytnych czasach, że jak rodziny były razem, w sensie, że matka i ojciec, to oni normalnie uprawiali seks przy sobie i dzieci na to patrzyły. Nie, czekaj, coś mi się chyba pojebało.
Będzie. Mhm, zajebiście. Fajnie, że zabiłem. Very nice.
Dobra, ale nie będę tu zbierał kryształków. Przecież to jest głupie. O, kryształek.
Kolegów nie trudno jest zdobyć w giereczkach, jak gdyby kocie naprawdę.
To jest trzy miliony pięćset tysięcy zombie. Eee, nie wejdziesz! I co? I co, kurwa? I co?
Możemy popodrzucać trochę pizzkę.
No, na schodach. Nejda mi rzucił. Kwadrat teraz. Wrzucisz od przodu Nejda?
Wrzuciłem.
Jeszcze jednego rzucam. No to tu. I'm, I'm done.
Zginął, zginął.
Nice
<gasps> Nie! A mać, pomyliłem guziki i zamiast skoczyć, sturlałem się i straciłem duszę, nie!
Aczkolwiek nauczyłem szanować się e, ludzi, którzy piją rozpuszczalną. E, Boże, tfu! Tfu! Kurwa, poczułem... Poczułem w ustach, jakbym ten, jakbym kuźwa fusiasto wypił, jakbym się kuźwa zakrztusił. O fuck. Klaud, jak to zszotujesz, to ci zszotuje twarz.
Jezus, co to strzela, tak? Czemu to strzela? Czemu, czemu ten pączek strzela?
Pewnie miałaś. W ogóle tu jest dym. Weź, weź otwórz okno.
Czemu ten pączek strzela tak?
Jest zadymione. Wodę miała na sobie ewidentnie.
One strzelają! To dobrze, one strzelają tam! Czemu to tak strzela? Co? To chyba źle jest! To chyba jest źle! Kurwa!
W lewo?
O, chyba trzeba... Ty, na wirnik trzeba wskoczyć?
No tak, ja już mówię, byłem, tylko mi pary w łapach zbrakło.
Ale tu!
A że tu?
Na to?
No. O kurwa.
No to go! Co się patrzysz?
A gdzieś ty poszedł? Ale synchro! <laughs> Kurwa, jakie synchro! O kurwa, co się patrzysz, jak Nitek... Ty jesteś jakieś dwa metry ode mnie, kurwa, w powietrzu jesteś w ogóle, lol.
Świnka robi mu, znaczy świnka nie robi mu.
Oj, chyba drugi spadnie, oj. Nie!
No ale co tu się stało teraz? Powiecie mi? Bo ja nie wiem.
O kur...
Grałem dniami i nocami i nie mogłem absolutnie przez...
A no bez kitu, bez kitu. Je... O, jak się rzuciło. To jak opętany wygląda. <laughs> On jest u mnie za tobą.
No, u mnie jest tak, że ty go jesteś tam gdzieś koło ciężarówki, a on hity dostaje.
<laughs>
O, ale, oj, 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 ale dostałem, uważaj. O kurde. E...
No nie mogę, bo nie ma, nie, nie mogę.
Nie możesz zamknąć? Dobra. To zgłośmy go i musimy przejść. O kurwica. Jezus, Jacek.
Co się stało?
Fuck.
O, a, okej.
Przykro mi, Hakon. To chyba na dół trzeba.
Kur... Ja pierdzielę, popatrzcie na to!
Czekaj, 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 a co tu się dzieje? <laughs> Zostałeś złapany, towarzyszu. Zostałeś zdecydowanie złapany. To wyglądało jak złapanie.